Strony Slender Power, gramy na serwerze 1.6.2. Wszyscy mogą wejść. Tu jest właściciel serwera. Mamy spawna. Tu jest pusty pokój. Regulamin. Regulamin można sobie przeczytać. Idziemy teraz do wieży. Wieża jest tu. Tylko VIPy mogą. No kurde, jestem VIPem i nie mogę tam wlecieć. No zresztą co. VIP room. Tam nie można wejść. To jest spawn. Zapraszam serdecznie. To kończymy. To była prezentacja serwera Minecraft 1.6.2. No i pięknie. IP będzie podane w opisie. Dziękuję.